Influencer marketing. Co to jest i na czym polega?
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are.
Influencer marketing to oczywiście strategia, która bazuje na wykorzystaniu wpływów popularnych w mediach społecznościowych użytkowników na decyzje innych osób.
Ogromna część internautów wierzy rekomendacjom użytkowników, których regularnie obserwują w mediach społecznościowych.
Nie jest tajemnicą, że współpraca z influencerem to skuteczna metoda na promocję swojej marki w sieci. Pamiętajmy jednak o doskonałym wyborze naszego influencera, by dobrze pasował do naszego biznesu. Zastanówmy się, czy dany profil i dana osoba na pewno współgrają z wizerunkiem naszej marki.
Unikajmy jak ognia osób, które na swoich kontach kupują lajki i obserwatorów. Są to niewiarygodne dane, które z pewnością nie przyniosą nam oczekiwanych efektów, a wręcz przeciwnie, mogą być powodem do wielu niepowodzeń.
Znalezienie odpowiedniego influencera oraz nawiązanie z nim współpracy na pewno przyniesie owocne efekty.
Myślimy zatem, że warto wziąć pod uwagę tę strategię, a po więcej informacji zapraszamy Was na nasze kanały społecznościowe oraz na naszą stronę MrPost.